Rok i 45 minut temu. Dokładnie wówczas rozpoczęło się spotkanie w ramach 1/32 minionej kampanii Pucharu Polski, w którym to Pogoń Grodzisk Mazowiecki wyeliminowała gdańską Lechię. Los chciał, że po roku obie ekipy spotykają się ponownie, dokładnie w tej samej fazie, tym razem STS Pucharu Polski. Postanowiłem wybrać się do Pruszkowa, gdzie to spotkanie się odbędzie. Zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania vloga. Jak możecie zobaczyć, ja dotarłem już na obiekt Znicza Pruszków, ponieważ to tutaj odbędzie się spotkanie w ramach 1/32 STS Pucharu Polski. Pogoń Grodzisk Mazowiecki, a więc rewelacja początku kampanii Betclic pierwszej ligi, podejmuje Lechię Gdańsk, która w ostatnich dwóch spotkaniach w Ekstraklasie odniosła zwycięstwo. Jak widzicie, ja czekam już przy wyjściu na murawę na zawodników obu drużyn. Za moimi plecami w tym momencie także możecie zobaczyć, w jakim stopniu wypełnione są trybuny stadionu w Pruszkowie. Wyjściówka na to spotkanie dla kibiców na sektor D, a więc położony po środku, tak żeby widoczność powiedzmy była najlepsza, to 57 zł, nieco więcej niż na spotkanie Betclic pierwszej ligi. W najbliższy weekend odbywa się mecz między Pogonią Grodzisk Mazowiecki też na tym stadionie a ŁKS-em i tam taka wyjściówka kosztuje 40 zł, także w mojej opinii jest to dosyć wysoka stawka jak za takie spotkanie. Mam nadzieję, że będzie warte oglądania nawet za taką cenę.
Olsen, z numerem 3 Elias Olsson, z numerem 5 kapitan Iwan Żelisko, z numerem 8 Aleksander Cirkowicz. Z numerem Andres Mena Marquez, z numerem 21 Michał Głogowski, z numerem 20 asystentami Radosław Wolak, Łukasz Krukov, Mariusz Igor Korczakowski. Z numerem 6 Bartosz Farbuszewski, Marcin Kubaj, Aleksander Begier. Z numerem 1 jest to nagrywane, a wobec osób łamiących zasady bezpieczeństwa będą wyciągane konsekwencje. I już oficjalnie powitajmy sponsorów dzisiejszego wieczoru, sędziów, asystentów. Wszystkie barwy w górę. Wstajemy, wstajemy, wszystkie barwy w górę. Dziękuję.
Między naszą Pogonią a Lechią Gdańsk. Sędziom tradycyjnie życzę jak najmniej pracy zawodnikom perturbacyjnej sportowej rywalizacji, a Państwu niezapomnianych wrażeń sportowych.
Za nami pierwszy gwizdek, kibice drużyny gospodarzy rozpoczynają doping, a za moimi plecami możecie zobaczyć, że Pogoń będzie wykonywała stały fragment gry. Chciałem podejść do sektora gości, ale on jest właściwie na ten moment rozproszony. Kibice gości są rozproszeni, w tym momencie druga grupa spaceruje do sektora gości. Możecie ich zobaczyć gdzieś za moimi plecami, ale strasznie świeci słońce. Muszę sobie radzić, tak jak na meczu kiedyś Wieczystej Kraków byłem w półfinale barażu o Betclic pierwszą ligę. Taki podobny vibe, tylko troszkę zimniej jest już teraz, ponieważ lato się skończyło dokładnie wczoraj. Ale Lechia w ataku. Chyba nie widziałem jeszcze na żywo, żeby były dwa sektory gości na oficjalnym spotkaniu i w tym przypadku tak jest, a więc kibice Lechii siedzą właściwie w niewielkiej separacji od kibiców gospodarza. Za moimi plecami jest grupa bardzo młodych sympatyków, którzy wykrzykują przyśpiewki na cześć Pogoni Grodzisk. Mamy taki prawdziwy doping na dwie strony w tym momencie w Grodzisku Mazowieckim, ale Lechia cały czas atakuje.
Na razie w Pruszkowie to jest przede wszystkim spektakl kibicowski. Mamy około 20 minutę spotkania. I Pogoń tylko na początku znalazła się pod bramką przeciwnika, a tak to Lechia w ofensywie. Kapitalnie teraz interweniuje Paweł Kieszek.
Pierwszej ligi mierzyć się będą
W pierwszej połowie były sytuacje podbramkowe, był fenomenalny doping, ale zabrakło goli tutaj w Pruszkowie. Jak widzicie, ja w przerwie wyszedłem sobie na taki punkt położony. Nieco wyżej, stąd będę śledził początek drugiej części tego spotkania. Dzisiaj tutaj zwycięzca musi zostać wyłoniony, jak widzicie. Za mną znowu wzmaga się doping kibiców Lechii, ponieważ zawodnicy wychodzą już na murawę, także czekamy tutaj na gole. No stąd to robi niesamowite wrażenie.
Rozpoczął drugą połowę meczu pomiędzy naszą Pogonią a Lechią.
Mamy zmiany. Rifet Kapić w drużynie Lechii się na boisku zameldował, natomiast w drużynie gospodarzy mamy Rafała Adamskiego, a więc zawodnika, który w minionej kampanii prezentował barwy Zagłębia Lubin i można powiedzieć, że pod koniec sezonu zrobił show, kiedy dostał szansę od Leszka Ojrzyńskiego. Czekamy na gole w Pruszkowie. Mamy pierwszego gola po przerwie. Cyrkowicz trafia do siatki, który mam wrażenie, że naprawdę bardzo dobrze wykorzystuje to spotkanie. Do zakończenia dzisiejszej konfrontacji pozostało niecałe 20 minut. Za moimi plecami możecie nie tylko zobaczyć, ale też usłyszeć kibiców gospodarzy, którzy gonią wyniki, się nie poddają, a w szeregach drużyny Piotra Stokowca na placu gry zameldowali się bardzo ciekawi kolejni zawodnicy. Już mówiłem o Rafale Adamskim, a kilka minut temu mieliśmy meldunek Jakuba Konstantyna, a także strzelca bramki jeszcze w minionej kampanii na poziomie Ligi Konferencji UEFA, więc Mateusza Szczepaniaka, który do Pogoni trafił z warszawskiej Legii.
Ostatnie minuty dzisiejszego spotkania za mną rozgrzewają się zawodnicy rezerwowi Lechii Gdańsk. Przed momentem był z nimi także Bogdan Wronnyk, w którego towarzystwie oglądałem kilka minut dzisiejszej rywalizacji. Kiedy bramkarz Lechii obronił strzał z naprawdę bardzo niewielkiej odległości, to Wronnyk bardzo głęboko odetchnął i nie będę może cytował, jakim komentarzem skwitował tęże sytuację, ale Pogoń sobie stwarza bardzo groźne okazje w końcówce tego spotkania przede wszystkim. Po stałych fragmentach gry także jest zdecydowanie szansa na to, aby drużyna gospodarzy wyrównała. I kibice się także ożywili, mam wrażenie, w drugiej części, także wsparcie ewidentnie z trybun im pomaga. Moment wielki, dla którego poniekąd pojawiłem się dzisiaj w Pruszkowie, a więc Damian Jaroń pojawia się na boisku. Chciałem zobaczyć tego zawodnika na żywo. No teraz gospodarze zmarnowali naprawdę bardzo dogodną sytuację. Do końca rywalizacji tylko 6 minut.
Okay. Well, obviously when you play <clears throat> in a cup game, it's important you win.
Oczywiście zacznę od tego, że jeżeli się gra mecz pucharowy, trzeba go przede wszystkim wygrać.
And we knew today was going to be a difficult game against a good, strong opposition.
Wiedzieliśmy i zdawaliśmy sobie sprawę, że będzie to ciężki mecz przeciwko bardzo dobremu zespołowi.
We certainly felt in control of the game up until, I would say, the last 15 minutes.
Myślę, że kontrolowaliśmy dzisiejszy mecz tak do 75 minuty, oprócz tych 15 ostatnich minut.
But what pleased me more than anything was we got a chance to get some of our players who haven't had much game time
Ale co mnie cieszy najbardziej, to to, że zawodnicy, którzy dotychczas nie mieli tego czasu w grze, dzisiaj go otrzymali.
on the pitch, which is important for the club going forward.
A to jest bardzo ważne w kontekście takim, żeby zespół i klub szedł do przodu.
It was an extremely difficult surface to play football on
To było ekstremalnie ciężko grać na tym boisku, na tym podłożu dla obu zespołów.
for both teams. But I thought we dealt with it as best as we could.
Ale myślę, że daliśmy sobie z tym radę najlepiej, jak potrafiliśmy.
So now that's into the last 16 of the Cup,
Więc awansowaliśmy do dalszej fazy pucharowej.
which is really important, like I say, for our football club.
I to jest bardzo ważne dla naszego klubu.
Also, I want to congratulate and wish the coach of the opposition all the very best for the rest of the season.
Chciałbym jeszcze skorzystać z tej okazji, żeby życzyć wszystkiego dobrego i najlepszego trenerowi Stokowcowi.
We actually had a really good chat before the game because obviously He's got the best record as a Lechia coach, and obviously I'm the coach of Lechia now. So we had a really good conversation before the game.
Rozmawialiśmy przed meczem. Oczywiście trener Stokowiec jest bardzo utytułowanym trenerem Lechii, ja jestem trenerem Lechii teraz, więc bardzo miło nam się rozmawiało.
And I wish them all the very best for the rest of the season.
I życzę mu wszystkiego najlepszego do końca sezonu.
And who knows, they could get promotion. We might see them again next year. So good luck to them.
I kto wie, być może z racji pozycji, jaką mają, awansują do Ekstraklasy i się zobaczymy.
Oh, he's playing football then.
Nie, przede wszystkim dlatego, że on bardzo kocha grać w piłkę.
Because if we don't know what he's going to do, I don't think he knows what he's going to do.
Dlatego. <laughs> Więc skoro my bardzo często nie wiemy, co on zrobi, więc nie wiem, czy on też do końca wie.
And then certainly the defenders don't know what he's going to do.
A co jest ważne i co jest bardzo dobre, to to, że tym bardziej nie wiedzą to przeciwnicy.
Ja już spod stadionu w Pruszkowie bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego vloga. Przed momentem mogliście usłyszeć wypowiedzi z konferencji prasowej trenera Lechii w bardzo dobrym humorze Johna Carvera, który nazwał Awada, więc napastnika Lechii w tym spotkaniu jeźdźcem bez głowy. Absolutnie tego John Carver nie ukrywa i za to mam wrażenie, że jest trenerem w naszym kraju uwielbianym. Jeszcze raz Wam bardzo serdecznie dziękuję. Za moimi plecami widzicie autobus drużyny, która dzisiaj uległa Lechii Gdańsk i odpadła na etapie 1/32 z Pucharu Polski. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia jutro. Cześć!